Dosyć suspensjonalne.
Jak chciałeś, to mogłeś się odezwać. No mogłem, ale wiesz. Ledwo wstałem, zjadłem. Ogarnąłem się dookoła i wiesz, i zaczęliśmy nagrywać. Impy.
O, widzę pigmeny.
O, możemy nie znaleźć pigmenów.
No bo to jest jakiś... Co to jest? Ej, znalazłem dżunglę <laughs> w piekle.
To chyba nie, tak nie powinno być.
Okej, patrzę się na coś, a to coś patrzy się na mnie.
A, śmierć.
Dziwne. Znaczy... Nie wiem, wydaje mi się, że otchłań, bo jak się patrzy w otchłań, to otchłań patrzy się na ciebie, ale czy coś.
Siema Kirigami.
O Jezu, ale mnie... O Jezu, weź se spójrz, jak będzie jakiś wielki jezioro lawy, to weź se na nie spójrz. Ale oczy od tego bolą. <laughs>
No, walą trochę. O, faktycznie jestem przy tobie.
Ja słyszałem, To nie bądź. Czemu te rzeczy wydają dźwięki jak czarne szkielety?
Czarny szkielet może być czarnym szkieletem, kiedy wydaje dźwięk jak czarny szkielet. O, znalazłem coś.
Ale ładny teren, o mój Boże.
Co to jest?
Ła!
Emberstone.
No to to jest ten Emberstone, co ci mówiłem, nie?
No.
Mam tego już 18. Zbieraj ile wlezie, bo z tego będziemy mieć i <clears throat> kilofy przetapiające, i zbroję, która chroni przed ogniem.
Dobrze, kochanie, pogadamy. To zrobimy to.
Oj, wy sobie już pogadacie.
Ja jej powiem, co o tym sądzę.
Ale pierdziel będzie. O Jezu, ale będzie bite.
Ała!
Jak u taty.
Ale w pysia dostanie.
No, kto dostanie, ten dostanie.
Pysia. Nie widzę tu żadnego więcej tego.
Ale ładne.
Mało, mało jest tych rud tu.
No bo trzeba szukać.
Zrobisz reakcję na moją nową piosenkę do Acer? Nie. <laughs>
Ale ty jesteś niemiły.
Tym razem ta piosenka należy 100% do mnie i mam pełnię praw autorskich.
O, to własna piosenka?
O.
To jest coś ciekawego.
A mogę być brutalny jak w tego? Jak
Nie bądź brutalny, tylko bądź krytyczny, co najwyżej.
będę, a, no to będę bardzo krytyczny.
Ale no, ale...
Będę mówił, kaleczy pan!
To nie jest już ale co mu się dzieje? O, on mnie nie bije.
Ło, ale tu jasno.
Znalazłem jakiegoś stworka. Oj gast! Oj gast koło piglinów! O kurwa! O kurwa, on do mnie strzela!
Ej, jesteś koło mnie gdzieś, bo ja go słyszę.
No dawaj! Dawaj, ja chcę achievementa, kurwa.
O, jesteś. Pater, nie baw się z nim, daj mu żyć.
Co mu się dzieje? Czemu on krzyczy?
No bo dostał ode mnie szota w pysk.
Nie, ja chcę achievementa. No i czemu go bijesz?
No to weź go tam, wiesz, zajmij się nim. Niech tak nie krzyczy.
Ale on już za daleko odleciał. Dobra, zabij go.
No, boi się, tchórz. Nie, nie, nie będę go bił.
Dobra, zabij go. Zabij go.
Nie będę go bił.
No to żeśmy całkowicie odmienne zdania teraz oboje z nas ogarnęli. Co to jest w ogóle?
Gdzie jak tu biję, jak usłyszę odpowiedź na pytanie. Co? Dobra, pogadałem później.
Nie ma to jak wiecznie zmieniający się kolor mgły, w zależności od tego, jak biom zmieniasz.
No tak.
No, przechodzisz sobie jedną kratkę i nagle z niebieskiej mgły się robi jasnozielona.
Przyjaciel Pigman! Przyjaciel Pigman.
Mój przyjaciel Pigman.
Tak.
O, most zrobiłeś, dobrze.
Zbudujemy most na piasku? O.
Teraz gdzie był ten glowstone, co ja go tu widziałem gdzieś? Kurwa, tylko teraz będę widział nie glowstone'a, tylko te grzyby takie świecące, a ja nie chcę tych grzybów, ja chcę glowstone.
No tak, bo wiesz.
O, jest glowstone. Jest glowstone, czyli jednak moje oczy mnie nie okłamywały tym razem.
<clears throat> Kurde. Cholera jasna.
Chociaż w sumie te grzyby też byłyby ładne. No, co tam?
Ciekawe, kto to kogo będzie bił. No ja, wiesz. Ja wszystkich będę bił. Wszystkich, bo ja jestem, wiesz. Nie tego, nie pełnoumysłowo jestem. Dlatego będę wszystkich bił. Co nie, Pater? Co nie?
To się przyznałeś normalnie teraz?
Tak.
Ale prawda to, co rzeczesz. Tako rzecze Zaratustra.
Tak. Tak.
Zbudowałem sobie podpórkę z netherracka nad jeziorem lawy. Bezpiecznie, co nie?
No tak.
No.
No a nie?
No, teraz ten gaz może się na mnie zemścić tak trochę.
No a nie?
O Boże, ale ten glowstone napieprza w oczy. Ale te shadery są fajne.
<laughs> A u mnie nie jest aż tak źle.
Ja nie wiem, czy ja sobie ich... No to chyba ja mam je podkręcone, bo sobie specjalnie <laughs> chyba podkręciłem.
No na to...
Ale napieprzają po oczach! O! <laughs>
I teraz wiesz, w ciemnym pokoju.
No ja mam dosyć ciemny pokój teraz. O Jezu.
O.
O Jezu. Czej.
Gałki oczne wypalone.
Moje źrenice w tej chwili mają średnicę mikrometra.
Nie popisuj się przed kolegami. Nawet mi się nie chce już nic mówić. Serio.
To nie mów.
O nie! Nie!
Dobra, ile...
Tylko nie to!
Uderzyłeś pigmena.
Nie, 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 zrobiłem coś gorszego. Znaczy no kurde, nikt by się tego nie spodziewał, no i chyba ginę. Kurwa.
Paliłeś się. Co ty Kopałeś w dół!
Kopałem sobie ten. Nie.
A co robiłeś?
Kopałem, żeby zebrać klocki żeby się, wiesz, podważyć później. I kurde, za którymś klockiem była lawa.
No ale to wnet też, że tak jest po prostu, że randomowe kratki w ziemi mają tą... O nie, pigment. Ale zwykły, nie zombie.
No ale kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał?
O masakra, morze lawy, ja pierdzielę, no tutaj.
Dobra, czego my szukamy?
Fortecy. Jakby wiemy, gdzie ona jest, bo mamy kompasy. Mam nadzieję, że <laughs> zdajesz sobie z tego sprawę.
Fortes? Fortes czy Demon Fortes?
Fortress zwykły.
Mhm, no dobra.
Dobra, ja już sobie tworzę kamień filozofów.
Okej.
I przerobię go na eliksir wiecznego życia, jak w Harrym Potterze.
Dobra, o, elegancko.
Najlepszy przyjaciel alchemika. I generalnie ten kamień filozofów pozwoli nam na używanie tego moda, którego nie lubisz.
Jakiego?
Project E.
Aha.
No tego, co kupujesz rzeczy w nim.
A, no to tak, nie lubię tego.
No to ty go nie będziesz używał, ale ja już, no jak najbardziej.
Jest zbyt OP.
Jest OP, jeżeli zostawisz błękitnego, bo on kurwa stawia 58 tysięcy tych kolektorów energii i kurwa zostawia kompa na noc.
No.
I potem ma tego 50 miliardów tych punktów. Chłop tak nie dba o swój sprzęt, że ja pierdzielę.
Halo.
Oho. Będzie bitet. Ale będzie bite.
No tak, widzę.
I jak zwykle na live.
Ale o co ci chodzi, Gosia? Co ty się kurwa pucujesz? Nie widzę, po prostu teraz czasu nie mam, no kurwa, coś robię. Spokojnie, nie denerwuj się.
Ła.
Dobra, bajo.
Z tej strony, nie z tej strony. Jak tam będzie bita?
Nie wiem, kurwa. Oho, co ja tu znalazłem?
Generalnie mamy dosyć rozległe pole lawy. Ha, ha, ha. Jakby tu przez nie przejść teraz?
No właśnie, przecież to kurde przerypana sytuacja jest teraz.
Pod kopem.
Kirigami! Widzę twoje wiadomości, tylko nie mam teraz czasu ich czytać. Tak dla sprostowania.
Czemu wszyscy się na ciebie pultają, że nie czytasz wiadomości?
To ja nie wiem.
To niełatwo być youtuberem i czytać wiadomości i się skupiać na grze, szczególnie jeżeli masz taki skill do umierania jak Deto.
No tak, w końcu deto.
No właśnie.
O.
Dobra, zrobię dalej most z Netherracka, bardzo bezpieczny.
No tak.
Oznaczyłeś sobie portal waypointem. A, ty umrzesz po prostu, żeby do niego wrócić.
<clears throat> Pisałem, by nie pisał, to zadzwoniła. Daję ci.
Ła.
Dalej nie czyta. No kurwa, czy ja muszę czytać twoje wiadomości? Poczekaj chwilę, no. Chłopie. Tu jeden ruch.
Jakby trochę musi. Jakby trochę musisz, ale jednak bez spiny, co nie?
No, przecież ty kurde ile? 5 minut temu napisałeś to co, bo mam pomyśl, że ja kiedyś zostanę sławnym youtuberem. To ty zginiesz, człowieku, zginiesz. O, doszedłem do czegoś.
<laughs> To żeś teraz dowalił, mam fortecę.
Ja też.
Ja też.
Dobra, władowywuję się do środka.
Kurwa, to my w dwóch Ej, to ona taka wielka jest?
No.
Skubane. Dobra, no to wiadomo, czego tam szukamy. Blaze szkielety.
Potworna forteca.
A terrible fortress.
Ty sławny, ha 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 ha. No, no, ha, ha, kurwa.
No właśnie, no właśnie.
Ha, ha, ha.
<laughs> On sławny. <laughs> On w ogóle ostatnio powiedział, że no fajnie by było z takim Bladim sobie nagrać.
No, tymczasem Vladi by nawet nie spojrzał w moją stronę. Nie no, może by spojrzał.
On
Czekaj, co tu?
no spojrzeć spojrzy, ale stwierdzi no random i tyle.
No, chuj ci w dupę jest takich jak ty wielu. Co ci tu?
Dobra. Ej, ja znalazłem w ogóle samą... Znalazłem samą końcówkę fortecy chyba.
Zatrzymał się na 900. No kurwa! I to o to właśnie chodzi. Zaczynam czytać, to wpadam w jakąś debilną dziurę i prawie ginę.
No to nie wpadaj w debilne dziury i prawie giń.
No za chwilę będę zdymał tu znowu. Przez to, że Kirigami chce mi się wyżalić.
O, słyszę cię.
Dobra, zobaczymy to, ale nie teraz.
O, słyszę cię.
Tutaj jestem za tobą.
Czemu ty masz 3,5 HP?
No bo spadłem w dół.
<laughs> Gdzie ty spadłeś?
No tam na dół.
Gdzie? O, jest kobalt.
Na dół!
Dobra! O, jest kobalt.
No.
Jest kobalt. Ale kobalt się przyda? Nie wiem. Ej, te drzew...
Nie przyda się. Wyrzuć.
Ej, ale... Kurwa, jak tu ładnie. O, Magma Cube. Ej, z której strony ty przyszedłeś?
No z tamtej, z której przyszedłeś. No nie, staj tu. Gdzieś tutaj się wkopałem. Ale ładnie tu.
No, ale... No, jest ładnie. Bardzo fajny las. Dobra, to w którą majkę? Dobra, no to nieważne.
A, dawaj tu.
A, no to ja w tą.
A nie, ja stąd przyszedłem.
No to przeszliśmy z takich końcówek.
Dobra.
No to ty dawaj tam w tamten głąb, ja jestem w ten.
Dobra.
<clears throat>
O, muzyczka mi się zmieniła.
No. Czyli inny biom jakiś.
La la la. I prawa autorskie. I teraz,
O, mam respa blazów jak coś.
Okej. I teraz nagle Kirigami na rapach.
Kurwa, kurwa. Mam parzy. Dobra,
<clears throat>
mam jajo blazów. Możemy teraz sobie zlepić blazy, kiedy chcemy.
Okej. Zarąbiście.
I mam już dwie pałeczki jak coś.
Dwie pałeczki, o.
Kurwa, nie bij. No, powystrzelajcie się.
Dobra, z tego co tu widzę, to to jest... A nie, dobra, idzie dalej.
Kolejne jajo. Nie no, musi iść dalej. Ja tam widziałem drugie skrzyżowanie.
O, faktycznie, dobra. Przekopałem się. O, skrzynia.
Lutuj skrzynię.
O kurde.
100 lat.
Na ksiona krwawego szlamu. I ametyst.
Co szlamu?
Złoto.
Czego szlamu?
Szlamu.
Ale co szlamu?
Nasiona.
Nasiona szlamu.
Aha. Krwawego szlamu.
Krwawego.
Mhm.
Mm. A w tej opowieści były też smoki?
Nie, naprawdę. Na zdrowie, dziękuję.
Mhm. Mhm. Ale kanion. I co się nie respią?
O, brodawki znalazłem. Zarąbiście.
Bierz brodawki, mamy mikstury już, gościu. To będziemy mogli zrajdować tą twoją świątynię podwodną.
Człowieku.
Mówisz?
No tak.
A tam tylko złoto jest.
No bo... A, sporo tego złota jest w sumie.